Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w następnym odcinku z Rancza na moim kanale. I kochani, już wam tutaj pokażę, bo niewiele, ale troszeczkę się zmieniło. Tak, już widzicie tutaj oczywiście, że wchodzimy w energooszczędność, tak. No i zrobiłam tutaj taką miejscóweczkę, tutaj będziemy sobie, jak wiadomo, warzywka sadzić. Tutaj będziemy mogli sobie, co? Przyrządzać nektary, tworzyć bukiety z kwiatów, jeśli się w ogóle będzie chciało, jeśli będzie w ogóle na to czas. Tu będziemy mieli ptaszki nasze, tutaj oczywiście nie mogło zabraknąć stracha na wróble i mamy również ule. Tak, także naprawdę ranczo idzie mm, takim wymaksionym dosyć, Wymaks- wymaksiony poziom, o, no. Chciałabym, żeby nasza maleńka uczyła się też jazdy na rowerze. Tutaj dałam jej troszeczkę zabawek, żeby też miała się czym pobawić. To będziemy musieli właśnie usunąć, bo to jest dla małych dzieci. A na razie, szczerze powiedziawszy, nie planuję tutaj powiększenia rodziny. No, niestety, ale na razie będzie nasza Mija jedynaczką, tak to wygląda. Także zobaczymy, może oczywiście coś się zmieni. Będę chciała oczywiście dać też możliwość zajścia w ciążę przez normalną ciążę, tam nie wiem, na dziesięć procent przyjmijmy, żeby wiecie, była jakby taka możliwość wpadki. No, po polsku mówiąc, no, wpadki. Dobra, chodź tutaj, ja bym chciała, żebyś załadowała zmywarkę do naczyń, ty jesteś po robocie, także fajnie, ale trosze, no spać ci się chce niestety, ale chciałabym, żebyś ty, mój drogi, tutaj pewne rzeczy poulepszał, ponieważ ja nie planuję tutaj już, wiecie, jakichś poprawek w tym domu i chciałabym, żeby on jak najwięcej właśnie tutaj załadował zmywarki do naczyń, a raczej w sensie <laughs> naprawiał rzeczy, ulepszał, ale na razie widzę, że nie mamy takiej możliwości. Dobra, tak widzę, że będziemy mieć krowokwiata. No to też na pewno będzie jakaś tam, jakieś tam urozmaicenie w rozgrywce. E, także zasiej krowokwiata, w zasadzie możemy dwa te krowokwiaty mieć, zobaczymy jak to będzie wyglądać. E, dobra i tak, lecimy. Tak, co tu mamy? Ostrokrzew. E, także damy sobie tu jeden, resztę sprzedamy, bo nie będę chciała powielać jakby tutaj rzeczy, mm, tylko właśnie pojedynczo. E, przebij śnieg. No, resztę po prostu będziemy sprzedawać. Tutaj mamy owoce, także sobie tutaj tak zrobimy. Jabłonka, no to wiadomo, będzie jedna, bananowiec też jeden. Okej. I z owocków tyle. Tutaj mamy warzywka. No to może warzywa już polecą sobie tutaj. Przy... To sprzedamy. Przy, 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 przy mm, krowokwiatach. Tak sobie wymyśliłam i tak będzie. No i groszek. No i tak będziemy sobie tutaj dziubdziać.
I zobaczymy oczywiście, jak to będzie wyglądać. Lubisz żarty. No spoko, możesz lubić żarty. Ty jesteś naszym domowym ogrodnikiem, ale też zarobkowym ogrodnikiem. No cóż, tak to wygląda. No i tak, ty odrabiasz lekcję. No to fajnie byłoby, gdyby matka ci pomogła odrobić lekcję, bo to na pewno by szybciej tobie wtedy poszło. Roślina krowokwiatu wykiełkowała. No i fajnie. I chciałabym, żebyś tak... Nie, nie będzie miała. Aha, spróbuj posadzić ją gdzieś, gdzie będzie miała więcej miejsca. O nie! No nie. Co tutaj na przykład i ją przesadzimy, nie? Przeniesiemy w sensie. I tą też tutaj tak zrobimy i później przeniesiemy. I może wtedy będzie but. Gdzie ona jest? Ej, krowokwiat nam spierdzielił. Ja pierdzielę, no nie wierzę, I can't, no. No chyba, że wróciło do wyposażenia, w co wątpię? Nie ma. No to nieźle. Tutaj cię teleportowało. No proszę bardzo. Ja bym chciała, żebyś ty tutaj jednak był. Czy co, to będzie dla ciebie niedobre? I nie w tę stronę, a... Jejku, co się dzieje? Aha. Czyli co, ja będę musiała tutaj chyba krowokwiata wsadzić. No to wychodzi. Dobra, no to w takim razie tak to będzie jednak. Tutaj wyglądać. Ale się zaczęło ścinać, powiem wam. I drugi krowokwiat jest tutaj. To może w ten sposób byśmy to zrobili, tylko nie rozumiem, dlaczego tak... Hmm. Ewentualnie to... Dobra, niech tak na razie będzie, przestaję kombinować. I, i zobaczymy. Dobra, będą owoce, warzywa, wszystko wymieszane. A w nosku to mam. No. Chcę po prostu, żeby to było zrobione. To do ciebie dzwoni. Agnieszka chce z tobą. Dobra, niech sobie tutaj porobi. Okej, no to ty byś miał to z głowy. Mm. Chcę przy okazji ziarna dla ptaków, ja cię proszę. I tutaj no deszcz nam pada, także nic nie musimy tutaj robić. Okej. I ty byś mógł iść tutaj, powiem ci, chyba spać. No dwudziesta jest, no to w zasadzie byś mógł coś zjeść. Mm, weź sobie, może, może są w lodówce jeszcze jakieś resztki. Może nie ma. No to weź, że nie wiem, zjedz to, zjedz to. Aha, ty co wziąłeś, no dobra. <laughs> No to sobie nie zjesz. Mm, to weź, ja ciebie proszę, ciebie, o. <laughs> Naprawdę nic nie ma w lodówce. Otwórz lodówkę. Ja pierniczę, mam pustą lodówkę, bez jaj. Masakra. Um, zjedz kolację, parówka w cieście. No to w takim razie zjedz sobie taką kolację. No. E, ty co? Ty się bawisz, ale mamy godzinę dwudziestą, także chodź tutaj, skorzystasz, wykąp się, no bo ty idziesz do szkoły, moja droga. Także nie ma żartów, umyj sobie zęby i pójdziesz spać, bo lekcje masz odrobione.
No. Okej, ty sobie jesz, ty idziesz tutaj sobie zrobić coś do jedzenia, w porządku. Jak tu sytuacja? Zbieranie plonów nie zaczęte. No na razie nie mamy co zbierać tak naprawdę tutaj u nas w domu. U koników powinno być wszystko w porządku. U naszych zwierzątek jest jak najbardziej w porządku. Też tutaj oczywiście nam mm, osoba, która nam pomaga tutaj przy zwierzątkach, no to tutaj działa, cuda na szczęście, ale chciałabym na pewno w weekend, mm, żeby nasza mała zaczęła jeździć konno. Bardzo bym tego chciała i mam nadzieję, że właśnie to się nam uda zacząć w ten sposób. <laughs> No i żeby jeździła na rowerze, nie? No ale jest późno, jest godzina dwudziesta pierwsza, więc ja bardzo bym chciała, żeby ona się położyła do snu. Także idź spać. Ty co? Ty chodź tutaj w, w takim razie, chodź, sikasz sobie. Okej, tutaj byśmy mogli posprzątać kurnik. Posprzątać oborę i posprzątać oborę. No i może wejdę sobie tutaj jeszcze. I tak się zastanawiam, ale nie, raczej tutaj nie będziemy aż tak y, bruździć, że tak powiem, w tym domu. Ponieważ zastanawiałam się tutaj nad ym, tym dużym koszem tym, ale no nie będziemy nurkować, tu, tu nie będziemy tak robić. Ym, więc moglibyśmy sobie... Boże, zaraz ziewnę, masakra. O, przepraszam, ale mi się ziewło, ojejku. A wcale mi się nie nudzi. <laughs> Chyba niewyspana jestem. Dobra. Mm, no i może taki kosz byśmy sobie wzięli i nawet tutaj postawili, wiecie, żeby było bliżej jednak tych zwierzątek. Jeśli chodzi właśnie o sprzątanie tutaj, nie? No bo jednak tutaj mamy kupę roboty, jakby nie patrzeć. No, jest sporo robotki. Okej. No i fajne są te dźwięki. Dobra. Także tam ci idzie no spać. Ty, że nie pracujesz, więc ty możesz naprawdę dużo jeszcze zdziałać tutaj i położyć się po prostu późno. No. Także spoko. No pada deszcz, pada deszcz, no ale nic z tym nie, po, nie zrobimy, nic nie poradzimy. I co, pójdziesz do tego kosza? No i fajnie, bo jest najbliżej, wiecie? I widzicie, dużo szybciej nam to po prostu pójdzie tutaj. Mm, czy tutaj możemy, o, możemy zebrać jajka. Muszę w ogóle sprawdzić te jajka i zacząć je chować też. No, żeby to było takie, wiecie, w porządku. Rozrzuć karmę, no dobra. Także, a jesteście pojedzone ogólnie? Yy, pewność kurnika trzy na osiem. No w porządku, dobra. I sprawdźmy sobie tutaj w wyposażeniu, czy mamy jakieś płodne. Możliwość wyklucia nie. O, tu mamy możliwość wyklucia. Mm, także ja bym ciebie poprosiła, żebyś to jajko umieściła w kurniku. O, i to też. Super, mamy dwa jajka z możliwością wyklucia. Rewelacja. A tamto schowamy sobie do lodówki. Mm, tak. Dobra, chodźmy jeszcze tutaj zobaczyć. Nie możemy w ten sposób uzupełniać karmy, ok. Mm, tutaj jest w porządku, roślinki są w porządku, tu jest ok. I jeszcze musimy tutaj, może nie w ten sposób, właśnie nie wiem, czy budować, y, musimy się przebrać.
I buduj więź? Nie, czyli musimy zdejmić, zdjąć kombinezon, dopiero budować więź z pszczołami, ale nie możemy tego zrobić. Dlaczego? Baw się w deszczu. No może nie baw się w deszczu, ale... Mm, nie rozumiem. Może dlatego, że... Aha, patrzcie, co ja zrobiłam w ogóle, nie? Ale dobra, jak mamy tutaj mieć krowokwiaty, to ja sobie to jednak przełożę tutaj, bo ja się boję. Boję się o swoich y, simów. Ogólnie mają sobie krowokwiaty. Buduj więź z pszczołami. W takim razie teraz to zrób. I tutaj też. No jest dosyć późno, już jest północ. Ale myślę, że moglibyśmy <laughs> właśnie tak zrobić. Jej! Ale ekstra. No, fajnie. O, i jeszcze z tymi pszczółkami buduj więź. Bo to będzie twoja robota właśnie. <laughs> Twoja robota w domu, no. Dobra, to to mamy ogarnięte. Jeśli chodzi o kompost, przyrządź nektar z i tutaj musimy mieć właśnie te rzeczy. Także to będziemy sobie robić na spokojnie. Skorzystaj, wykąp się, umyj zęby i idziesz spać, bo jest już po północy. Umyj zęby, śpi. A ty, mój drogi, dlaczego wstałeś? Aha, rozwaliłeś znowu to. O nie, napraw to. Bezczelny jesteś. Okej, i ulepsz? Nie możesz. Załaduj zmywarkę i idziesz spać. I tak, będę chciała tutaj komputer zakupić, żeby właśnie zmienić tutaj, jeśli chodzi o tą płodność. Tylko teraz, a chyba że tablet po prostu kupię. Dobra, zobaczmy tutaj do gabinetu. No bo też nie chcę dziecku tutaj zaprzątać. Ewentualnie tutaj wstawimy komputer jakiś taki nieduży. <laughs> Nieduży, wiecie, ja zawsze takie wielkie komputery kupuję. A i komputer. No i ten jest całkiem ładny, ale wielki. A ja mówię, że mały chcę. Yy, tutaj mamy jakiegoś laptopa. To ewentualnie w ten sposób byśmy zrobili, że takiego laptopa byśmy sobie tutaj kupili. No i wejdziemy sobie w M C Command Center i zobaczymy, co tutaj się da zrobić. M C Command Center. No i tak, gdzie tutaj to <laughs> może być? Ciąże, inne opcje ciąży, potomstwo, adopcja, ustawienie ciąży zwierzaków, małżonka, wybór sima do ślubu, nie, inne opcje ciąży, czas trwania ciąży, losowych nastrojów, pozwól, dobra, nie. Mm, nie. Potomstwo, no to też nie. Dzieci podczas ciąży, potomstwo nieaktywnych, płeć potomka, nie. Ustawienia adopcji, ciąży zwierzaków, ciężarny, wybór ciężarnego sima, wybór małżonka sima. To nie. Może w barabara, działanie barabara, ciąża przy barabara, procent barabara z ryzykiem, nastolatków, młodych dorosłych. Aha, to tutaj tak wszędzie. No to tutaj wszędzie damy sobie, myślę, piętnaście. Okej. I tutaj też damy sobie piętnaście. Bo jednak chciałabym, żeby tu jakieś ryzyko było.
Co nie? piętnaście, okej. No i seniorów to może dajmy takie y, dwa. No bo to y, w Simsach w ogóle to nie jest, wiecie. Procent postaraj się o dziecko, no to osiemdziesiąt jest, no to może damy na, y, nie wiem, siedemdziesiąt, żeby to jednak zmienić troszeczkę. Ciąża Sima z parę osób tej samej płci. Dobra, tak. I jeszcze bym chciała działania Barabara, pozwalaj na romans z rodziną, nie. Na romans z nastolatkami chciałabym to włączyć. I co, będziemy musieli restartować grę przy wszystkich rzeczach? Nie. Tylko przy tych z nastolatkami, okej. Dobra, no to to byśmy mieli tutaj zrobione. Także wiecie, no teraz w zasadzie my, ja nie planuję kolejnych dzieci w tym domu, ale przez to, że mamy ustawione właśnie bara, bara z ryzykiem, jest taka możliwość. Dobra, chodź tutaj spać. Ty się wykąpciasz, a coś ci się dzieje? Przestraszony jesteś. Bidoku. Bidoku, chodzisz tu. O. Się nie bój. Mm, energia kiepsko. O, i dobrze, idźcie sobie spać. Wszystkie moje zwierzątka piękne, cudowne. O, Jezu, jak to jest fajne. No to dobra, no to w zasadzie to wy wszyscy śpicie. Gdzie tutaj się bierze, żeby sprawdzić, o co w tym chodzi? Dowiedz się więcej o scenariuszu. I tak. Mm, pierwsze kroki. Czy tutaj mogę sobie wybrać konkretny scenariusz i po prostu... Mm, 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 mm. Tryb życia, mapa świata. Nie. Mm, nie tu. Nie wiem, gdzie to się patrzy. Szczegóły scenariusza. Miłość od możliwe wyniki. Witaj przybyszu, bla, bla, bla. Może jednak okazać się wspaniałą przygodą. Pomóż Fara poznać swoje nowe miejsce zamieszkania innych simów oraz wyprawić parapetówkę, która nie będzie schodzić z ust mieszkańców. Chyba że ona tą parapetówkę by zrobiła. W sumie? My jakby nie patrzeć, to się sprowadzili tutaj, nie? Dobra, mamy godzinę czwartą pięćdziesiąt. Ty jesteś mega, mega, ale to mega głodna. I yy, nie masz co jeść. Także może zjedz sobie coś. O, kanapkę sobie zjedz. No może nie pojesz jakoś szczególnie, no ale zawsze coś. Myślę, żeby mikrofalówkę w ogóle tutaj wstawić, wiecie? No bo faktycznie jak ta młoda tutaj nie ma co jeść, taka mikrofalówka, to powiem wam, mogłaby się przydać ogólnie. Mm. Kurczę, no szkoda, że nie mogę sobie na razie kupić tych, wiecie, dodatków i tak dalej, tych bajerków, szmerków. Mm, dobra. Kurczę, wychodzi nam poza.
No, tak musi być. Nie ma miejsca. No, a chcę mieć tutaj dla młodej. Właśnie, żeby sobie ewentualnie coś podgrzała, nie? Zamiast takiej kanapki. To by mogła sobie coś, śniadaniowe burrito na przykład bez laktozy zjeść. A ty po co wstałaś? Idź spać, bo ty y, musisz y, jeszcze robota śpi. Fara ma wkrótce urodziny, no nieźle. Starzejemy się. <laughs> Starzejemy się, moi drodzy. Dobra, i ty sobie bierzesz jeszcze burrito i podgrzejesz sobie w... No i świetnie. Okej, ty sobie pęcherz tutaj ogarniasz. W porządku. Idziesz dzisiaj do, w ogóle do pracy? Tak, w ogóle jest taka brzydka pogoda, że masakra. Jest tragedia. Rozmawiaj ze strachem na wróble. Będziemy musieli w ogóle też pogadać ze strachem na wróble, żeby ewentualnie nam tutaj pomagał. No, ale zobaczymy, jak to będzie. No i ona sobie podgrzewa to burrito i yy, poje sobie tym pewnie, nie? Tak, tym już sobie poje fajnie. No, no to spoko. Fara ma dzisiaj w ogóle urodziny, więc będzie trzeba jej upiec torta i biedna kobieta sobie sama pewnie upiecze tego torta. <laughs> Zjedz coś na szybko, też sobie weź burrito śniadaniowe. No bo nikt nie zrobił w ogóle nic do jedzenia. Matka śpi w najlepsze. Mm, tak, ty idziesz normalnie do pracy. No i co? I na razie co? Zbieranie plonów, no jest Lipton. No bo wiadomo, ty załaduj zmywarkę. Dobra. Jesteś głodna, także wszyscy normalnie lecą na mikrofalówce. Odrobione masz lekcje? Tak. No, super. Dobra, no to możesz się w zasadzie przebrać. Zmień sobie strój na codzienny, ale na zimowy, bo jest zima. A za chwileczkę pójdziesz do szkoły. Możesz jeszcze się przejść tutaj na przykład do konika, zobaczyć, jak się miewa. Opowiedz dowcip, wymasuj szyję, tutaj porozmawiaj, no i przytul. Póki jesteś w domu. A ty? No i super z tym. No mikrofalówka powiem jak ta lala, nie? Sprzątnij to. Okej, no to mamy w zasadzie tutaj naprawdę czysto i wszystko mamy poogarniane, także ja się mega z tego powodu cieszę. Fajnie, tutaj też pani przyszła do pomocy. Także rewelacja, pracuj sobie ciężko, ty poszłaś młoda do szkoły. No i mamuśka za chwilę sobie wstanie, skorzystasz sobie z toalety, umyjesz sobie zęby. E, o, możesz odświeżyć się, prawda? Tutaj wycierać w szale. No i myślę, że sobie zrobimy jakieś podaj śniadanie i ja już nie jestem wiejską, no to wtedy będziemy mieli więcej po prostu tego. No. A ty ostrzysz? W ogóle czemu nam tutaj, tutaj przyszłaś? Opieka? Nakarm z butelki. No już skończyłaś <laughs> się miżdżyć przed lustrem?
O. Okej. Także jedzonko zrobimy i musimy jeszcze dla tych zwierzątek zablokować sobie wejście, żeby tylko właśnie na dworze byli. No. <laughs> W ogóle nasz <laughs> chłop prawie się zjarał, Andy prawie się spalił i przez to właśnie chyba, że się boi tak tego ognia, to już no, wybuchł pożar i w ogóle. I nie mogę sobie nawet kuchenki wymienić, bo mnie na nią nie stać, jest po prostu masakra. I tak, weź, idź, idź spać, idź, idź już lepiej spać, bo ja widzę, że nawet się nie domywasz. <laughs> Masakra! Dobra, chodź, yy, czy ty odrobiłaś już lekcję? Praca domowa odrobiona. Chodź sobie skorzystać, wykąp się ładnie, zęby umyj. No i nie wiem, kurczę, no jest północ. Dobra, może ona wytrzyma do rana na tym głodzie, bo jak widzimy, no jest dość, dość głodna, tak. Mamuśka oczywiście się tu ogarnia. Chodź tutaj też weźmiesz, sprzątniesz podłogę. Zablokowałam drzwi też dla naszej kuski i owieczki. No bo i tak kuska i owieczka będzie tutaj spać, nie? Chociaż teraz to w ogóle nie wiem, gdzie jest. Tutaj jest. Aha, no dobra. E, więc e, taka, taka, taka sytuacja, no. Dobra, e, ty co, zasnęłaś? Mała. Myj się i sio, wypadł stąd już, no. Umyj ząbki ładnie, tak, i idziesz spać. A ty, aha, pompki robisz. No dobra, no dobrze, no, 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 okej. Okay. W porządku. A, to mogę zamienić chociaż, więc tyle dobrego. Ale tego wciąż nie mogę zamienić, bo mnie po prostu na to nie stać. I dobra, okej. No to może ktoś przyjdzie nam z tym ranczem pomóc pewnie nazajutrz, także chodź spać, bo jest naprawdę mega późno. Jestem ciekawa, czy młoda nam się wyśpi, no bo w końcu czwartek i w ogóle też nie widzieliście, ale Mia zaczęła jeździć konno. Zaczęła jeździć konno. Nie wiem, czy tutaj umiejętności też jej tu jakieś wpadają, jeśli chodzi o jazdę konną. Tak, jest. Także wam pokażę, jak właśnie jeździ konno na następny dzień po szkole. I kurczę, no za chwileczkę ją obudzę, żeby wstała coś zjeść. W lodówce coś powinniśmy mieć do jedzenia, bo chyba matka mi zrobiła tutaj, <laughs> matka, Fara, zrobiła coś do jedzonka. Także powinno być coś. Jest. Weź sobie resztki. I no wstań. Dobra, może już wstań, bo ja się boję, że ty kipniesz mi. E, także chodź. Tutaj, o, dobra, otworzymy sobie po prostu lodówkę. Damy tak, o. No, tak na miarę tu i weź sobie porcję. Chodź, chodź, chodź. Fara, ty sobie śpi, bo ty i tak później wstajesz i później się kładziesz. Ty w czwartek idziesz do pracy, także skorzystaj sobie z toalety i również siądziesz tutaj do posiłku. Weź sobie porcję, chodź, wstawaj. No, jesteś taki oszołomiony dość mocno. Z powodu zaniedbywania opieki nad dzieckiem Mia została zabrana w bezpiecze... Co? <gasps> Miję mi zabrali, no przecież ona... Nie! Zostawcie mi ją! Nie! Zabrali mi dziecko, rozumiecie to? Czy ja mogę ją jakoś odzyskać? Zabrali mi dziecko, a jeśli adoptuję dziecko, to tam Mija będzie? I ja nie wierzę, że zabrali mi dziecko. Dom. Mm. Ja pierdzielę. Do, do agencji adopcyjnej. Dziecko. Może będzie tam Mija? Ja chcę dziecko odzyskać, bez jaj. Niech mi oddają, oddadzą dziecko. Grzegorz, Julia, Marek. Ja pierdzielę, nie ma mi. Zabrali mi Miję. Czy ja nie mogę jakoś dziecka odzyskać? Czy ja mogę w ogóle jakoś dziecko odzyskać? Zaczekajcie, ja sobie ją wezmę, ja ją sobie ją znajdę. <laughs> Będę cheatować w nosie, to mam. Rodzina. Nie no, bez jaj. Nawet jej tutaj nie będzie? Eee. Ej, to są kpiny po prostu. Ja nie mogę mieć kontaktu z własnym dzieckiem? Bez jaj. Mm. O ja, nie, zaraz mnie normalnie coś yy, trafi. Wezwij Sima poprzez nazwę. Nie wiem, czy przez jedno L teraz się zdenerwowałam. Lo... Uwel. Dobrze wpisałam. Nie ma takiego... Nie znaleziono? <gasps> Ja, bez jaj. Bez jaj. Opieka społeczna zabrała dziecko z powodu znaczącego zaniedbania. Ja pierdzielę, no przecież szła zjeść śniadanie bez jaj. Nie. Jestem załamana, ja chcę dziecko odzyskać. Weźcie mi napiszcie, jak ja mogę dziecko odzyskać. Mm. Ej, no bez kitu. Nie, no masakra, ej, bez jaj. No nic, moi drodzy, jest mi strasznie, strasznie przykro, ale niestety nie odzyskamy mi. Szybko obejrzałam w ogóle jakiś film u, u, u jakiegoś youtubera, Sebuś chyba, nie wiem, nigdy nie oglądałam jego filmów. Ale właśnie on tam mówił o tym, jak odzyskać właśnie dzieci, zaniedbane dzieci. Niestety się nie da w żaden sposób. Jedynie można w M C Command Centerze, ja wam pokażę. Ustawcie sobie to, jeśli macie M C Command Centera i boicie się o taką sytuację, ponieważ zaniedbane dzieci zostają całkowicie usunięte z gry. A jeśli właśnie wejdziemy sobie tutaj przez komputer w M C Command Center, już wam pokażę M C Command Center, Centrum Zarządzania, e, opcje rozgrywki i adoptuj zaniedbane dzieci. Włączcie sobie to, jeśli nie chcecie właśnie tak jak ja tutaj stracić dziecka nieodwracalnie, ponieważ wtedy wyskoczy tu komunikat po prawej stronie, że dziecko zostało zaadoptowane przez jakąś tam rodzinę. Pojawi się nazwisko tej rodziny, będziemy mogli znaleźć sobie tą rodzinę i odzyskać w ten sposób dziecko. Także no, jestem dość mocno załamana, tak jak nasi simowie. Nie wiem, jak oni się w ogóle pozbierają po tym.
Może być naprawdę, naprawdę ciężko tutaj wrócić do y, jakiegoś takiego, nie wiem, żywota normalnego, bo no straciliśmy po prostu dziecko przez głupotę, bo y, dziecko po prostu nie zdążyło dojść do kuchni, zjeść śniadanie. Masakra. Dobra, kochani, ale to było na tyle. Powiem wam, że Simsy często płatają figle i, i no... To nie było w planach. Plany były zupełnie inne. Na tą serię. Dobra. Trzymajcie się cieplutko. Do następnego. Cześć!
Living life every day.